Trzeci dzień w Warszawie, czwarty vlog. Lecimy dzisiaj, zwijamy z hotelu niestety, z chłopakami tutaj. I jedziemy na avepark pośmigać na Rezi. Ciekawe, czy Dugan zrobi w końcu te 1080.
Dupa cycki.
<laughs> I zbieramy się powoli, idziemy jeszcze coś wszamać tylko i muszę kupić szafki w Ikei, bo Dominika mnie prosiła. Jak już jestem w Warszawie, u nas nie ma Ikei, taka bieda. Czajcie? <laughs> Patrzcie, jaki porządeczek zostawiliśmy, a nie wieśniaki z Jeleniej Góry. Nie?
No.
<laughs> Ogólnie to trochę przypał, bo u nas w pokoju może i było czysto, ale waliło nie wiadomo czym. Myśmy tam ochraniacze zostawiali wszystko. Ale ładnie powiedzieliśmy pani sprzątającej do widzenia.
No, pod Wawelską śmierdzi.
Bo nie wiem, czy pod Wawelską i taki
Jeżeli wiecie, jak śmierdzi pod Wawelską, to wiecie, o co chodzi.
<laughs> dziwny taki odór. Ale wiecie co? Damy rady, damy radę.
Ale rady.
Został porządek, więc jest w porządku.
I ta pani mnie denerwuje strasznie, co tutaj jest.
Czemu ona cię denerwuje?
No nie wiem, irytuje mnie swoim wzrokiem.
Piąteczka. Ty, ja chcę takie wejście mieć, stary. Wiesz co, otwiera się winda i stoisz z rowerem, edit się zaczyna. Dugan, robimy ci edit w Warszawie.
Dobra.
Mogłeś zrobić, ty, mieliśmy tyle czasu.
W sumie, no.
Ty świrze. Czekamy, czekacie na edit Dugana? Napiszcie, czy chcecie edit Dugana.
Właśnie. Hashtag edit.
Hashtag edit, piszcie hashtag edit w komentarzu i zrobimy mu edit na mój kanał.
Przydałoby się coś nagrać. Przydałoby się coś.
Będziesz na mój kanał miał edit dla sponsorów. <laughs> I sztos.
Uciekaj.
Patrzcie, Fordzik, szybki Ford. Szybki Ford zgrabny.
Czemu?
Czemu? Wszystko spakowane, tylko plecaki jeszcze dorzucimy. Nie wiem gdzie i gdzie ja mam zmieścić szafki, ja się pytam. Trzy szafki jeszcze muszę tu zmieścić.
Tam, tutaj, tam o, na dole.
I myślisz, że tu trzy wejdą?
No. Bo one pewnie będą w takich kartonach.
No dobra. Najwyżej będziesz miał z tyłu na nogach. I podziękujesz Dominice.
No właśnie. No.
<laughs> Dobra, teraz tylko mocno walnąć, żeby się docisnęło wszystko.
Chomiki wypadną.
Działa. Chomiki wypadną. <laughs> Masz, Dugan, starczy ci tyle na zrobienie editu?
Starszy tyle.
Dobra, to idziemy. <laughs> Idziemy jeszcze coś szybko zjeść i lecimy po... Chyba na Awę zostawimy rowery i wtedy szafki wpakujemy.
No.
Żeby w jakiejś odwrotności to zrobić. Zaczynamy edit Dugana, już się kręci. Zapłaciłem mu stówę, musisz ją wydać. Kto nigdy w życiu tak nie robił, niech napisze komentarz. Dugan, robiłeś tak?
Robiłem, kurde, całe życie.
<laughs> Klasycznie.
Twarzą.
<laughs> Czesanie włosów, by Dugan. <laughs> Dugan już rozwala hajs z YouTube'a. Bo ci tej stówy nie starczy na pół dnia.
No. Kurde. Słuchajcie, zbieramy na ramę dla mnie.
Zbieramy na lat.
Gdzie jest link do zbiórki na frytce?
No właśnie, na frytce.
Nie, tu macie Instagrama Dugana, pokaż frytkę.
Tu o, będzie.
Tu jest Instagram, czekaj bliżej. Tu jest Instagram Dugana. Więc wbijajcie i sprawdzajcie.
No.
Bo będą pewnie klipy z dzisiaj i z całego tripu. Lecimy już na Ave Parczek, mamy 7,7 km. Wiecie, ile w Warszawie się jedzie 7,7 km? Pół godziny. U mnie w mieście jedzie się 10 minut. Są takie korki. Zobaczymy w ile dotrzemy na Ave Park. Tak więc wyruszajmy. Ogólnie to nie tak przypominam sobie drogę na Ave, żebym przez jakieś pole leciał i cały fort mi skacze. Ale chyba jedziemy dobrze, nawigacja mam nadzieję, że nie kłamie. Pokazuje, że tędy jedziemy. Zaraz się okaże wszystko, gdzie wyjedziemy. <laughs> Ogólnie droga poprowadziła nas dobrze, ale mamy problem z wyciągnięciem roweru, bo się sklinowały strasznie i jest przypałowo wody. Jak coś nie działa, to szarpnijcie, to zawsze pomaga.
No.
Zobacz, co tu jest po lewej, wariacie.
Po lewej, aha, po lewej.
Po lewej, streecik masz, palmę masz.
Street, no.
Musimy sobie zdjęcie przy palmie zrobić. <laughs> Jest Dugan, Dugan, jest misja dla ciebie na dziś. 1080, chociaż jedna próba. A ty co robisz?
Flipa na twardo.
Flipa zrobisz dzisiaj, pierwszego w życiu.
Pierwszego w życiu.
To nie będzie twardo, chyba że zrobisz na rezi, a później obok rezi.
Jak siądzie na rezi, to zrobione.
No i git, dobra. Chcę to zobaczyć dzisiaj. Na rozgrzeweczkę wpadliśmy na streety. Dugan zrobi sobie piąteczkę z murku. Rozgrzewka Dugana. Jest palma, pod dachem jest Dugan. Odsuń się. Yo!
Trójka tam macie, taki
Taki bang bang.
bang bang, tam.
Przez cały, ale taka ładna, nie?
No.
Stylóweczka. Streetowy Dugan. Ciekawa fajna przeszkoda. Tu jest kłoterek i obok mamy bang. Teraz coś tu pokminimy. To jest na moją stronę, Dugan ma w opo, więc zobaczymy, może też coś spróbuję. Na początek trzy sztuczki po kolei. Pierw bar. Prawie wleciałem Dugana, jak nagrywał. <laughs> Dugan, żyjesz?
Nie umiem nagrywać, tak, żyję.
<laughs> Dobra, stwierdziliśmy, że się już rozgrzaliśmy na streetie. Lecimy teraz na skatepark. <laughs> Jakiś rotation porobić.
Może no, coś tam porobię.
Jakieś rotacje, nie?
Kucia robi truje i beko.
Ciekawe, czy zrobi to Beko.
Na nowych gripach.
Nie wiem, bo dziwne kąty tu są.
No, wszędzie dziwne kąty, no.
A na sajce robiłem.
Wymówka każdego rowerzysty. Raz ci w życiu wyszło i wymówkę masz. A raz mu w życiu wyszło na fuksie, tam wiecie. Przewrócił się na plecy i po prostu trzymał rower.
Jezus, wysuszymy cię.
Ale sztos. Ale gorące, ty.
Ktoś dzwoni. <laughs> Ktoś dzwoni, odbierz.
Daj.
Mordo. <laughs>
Menadżer?
Co tak rozmyślasz?
7-2.
Mamy rezi, więc wykorzystamy rezi, bo no u nas tego nie ma. <laughs> Kucia próbuje truje. O, yo! Dugan mówi, że lightowo tu się kręci siódemę i spróbuje teraz 900. Znaczy spróbuję się po prostu zakręcić jak najbardziej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wow! Mamy 900, ale czy zrobi z 1080? Pierwszy w Polsce na skateparku. Dawaj szybciej! Dawaj, Dugan! Żyjesz?
Ska.
Uła. Coś źle wylądowałeś?
No.
Fuck. Boli?
Buta zdjął, to bez przypału.
Replay! Nie dokręcam flipa coś dzisiaj. Tu siódemę, zmienię to na siódemę. Szybka akcja. Jest gazik.
Potrzeb.
To jest ice mix. Chłodzące. Jak ci jest gorąco?
Dawaj. Bliżej to trochę.
Kończy się. Ale spuchła trochę, no.
No.
Powiem ci.
Dobra.
Jeszcze ją schłodzimy troszkę. Git?
No.
Dobra, może już na razie sobie odpuść. Dugan nam się rozwalił niestety.
Ogólnie fajnie mi wychodzą zawsze 3-6 bar downside'y, ale nigdy nie miałem okazji, żeby spróbować na rezi z 1.8, czyli na quarterze. Bar spin do downside tej whipa, czyli opo w sumie. Ciekawy jestem, jak to wyjdzie, czy w ogóle kopnę whipa, jak zakręcę bara. Próbujemy. Jeszcze raz.
Muszę zrobić 5 razy pod rząd flipa, bo siadł już pierwszy ładny.
To dawaj, to jeszcze 4 pod rząd i robisz na rezi.
Tak.
To dawaj. No. <laughs> Na dziobaka, ale dobrze. Chociaż przekręcił pół flipa. Słyszycie to? To jest deszcz. Ale tu się echo niesie. Ja pierdzielę. Ja głuchnę. No jak tak zrobi na rezi, to nie będzie fajnie. Mocno do tyłu. Gucia za słabo szarpie przy wybiciu samym. Przez to puszcza rower, bo czuję, że nie dokręca. Musicie bardziej położyć na plecy. Spróbuję sobie teraz coś, co zawsze chciałem zrobić u nas na dużym quarterze. Dlatego teraz mam okazję, to sobie tu to pokatuję. I zobaczymy, czy będzie dobrze, czy będzie średnio. Robię sobie 3 próby. Niby tu jest tylko taki mały mureczek, który ma no metr w dół. A u nas duży quarter ma 3,5 metra, więc mam też trochę więcej czasu. Aj, piszcie w komentarzu, czy zrobię, czy nie zrobię. Chętnie bym spróbował, ale się trochę cykam. Jo! Ej, to było dużo mocniej szarpnięte i chyba wiem, jak się za to zabrać. Spróbuję jeszcze jedną, bo coraz lepiej to chyba robię. Ło. Czyli albo wylądowałbym na boczek, w miarę bezpieczny. Albo by... Nie wiem. <laughs> Muszę zobaczyć te nagrywki i stwierdzić.
Chodzi coś słabo dzisiaj ten flip idzie, więc chyba raczej nie spróbuję. Ale ja wrzucę sobie teraz kamerkę na kask i coś z kasku ponagrywam. Zobaczycie, jak tu wygląda przejazd cały z transferami. Tak kończymy odcineczek. Ogólnie smutny dzień, Dugan się rozwalił.
Flipa.
Kucio nie zrobił flipa.
Jeszcze zrobię.
Ale jeszcze zrobi, tak więc oglądajcie kolejne odcinki. No a ja chciałem nagrać teraz kamerki z kasku, ale łapią mnie takie skurcze, że ręce mi się zginają, palce normalnie i czuję, że będzie źle. I to się może skończyć glebą. Dlatego nie ma co ryzykować, kończymy odcinek, łapka w górę, sub i elo. Fajnie było, nagraliśmy w 3 dni, w sumie 4 vlogi, więc całkiem spoko, udało się. Śledźcie co tam dalej, my się pakujemy, niestety pada strasznie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dugan, będziesz musiał z przodu jechać. Kończymy tego tripa i wracamy do naszej jeleniej dziury. Niestety, patrzcie na kolejne vlogi, bo przygotowałem coś fajnego, więc kolejny będzie z moją siostrą. <laughs> Ciekawie będzie. BMX-a sobie kupiła, więc zobaczycie co i jak. I w kolejnym odcinku dowiecie się, jak dostać zniżkę na BMX-y. Elo!
Wpadamy na streety, każdy na zajawce trening. Latamy transfery, typie 3 metry od ziemi. Twoja laska lubi whipy, my wiemy, to ją kręci. Adrenalina skacze, a ziomek na ziemi leży. Taka ekipa, każdy tutaj do skutku katuje. Ja latam na blatach, a na BMX-ie guwer. Jak nie skleję, to próbuję, nie ma, że nie umiem. Mamy chory syf na baniach, a zajawkę w sercu czuję.